Siemano, tutaj WojcieszQ. Mów coś.
Ją I
No. No. Już, już, już musiał, już musiał popsuć. No i to jest Blade siedem siedem, Burak. Jak siebie nazwał, ale o, go nie ma na Skype'ie. O, aż podskoczył, jakby wiedział. Tak, to jest mój dom. To jest SkyBlock. Popularny. To jest sky myślnik block kropka p l. Tak, to jest mój dom. No. Play. Tu jest sadzarnia. Tu mamy, to jest chyba godzina albo dwie graliśmy. Tu jest Damionka. No. Jeszcze pójdziemy sobie na spawna. No i w sumie serwer jest, jak już mówiłem, popularny. I P macie w opisie. Tam macie jakieś areny parkury. Tu macie generator kobla, tam są sklepy dla V I P-ów, tu są normalne, tam są jeszcze listy komend. Tak, i my sobie na nim gramy. No, i chyba było to na tyle. Nie będziemy tego dłużej przedłużać. No i cześć, ja masz.